Każdy człowiek jest spragniony cudu. Każdy chciałby być świadkiem jakiegoś nadzwyczajnego wydarzenia. Wielu ludzi w poszukiwaniu cudownych miejsc albo osób uważanych za cudotwórców przemierza niekiedy setki kilometrów, znosząc trudy podróży, aby tylko doświadczyć cudu na własne oczy. Byli święci, którzy szczególnie przyciągali do siebie ludzi, na przykład święty Jan Maria Vianney, proboszcz z Ars, czy święty Ojciec Pio, chyba najbardziej niezwykła postać wśród świętych w dwudziestym wieku, który przyciągał do siebie tysiące nie tylko wierzących ludzi, ale też tysiące ciekawskich, często takich, którzy z wiarą i z Bogiem byli już dawno na bakier. Lourdes, Fatima, Medjugorje i wiele innych miejsc to lokalizacje, gdzie dokonujące się cuda przyciągają jak magnes coraz to nowe rzesze wiernych. Ludzie pragną cudów, chcą uczestniczyć w czymś nadprzyrodzonym, poczuć atmosferę, jaka wytwarza się w miejscach cudów. I o takim cudzie słyszymy również w dzisiejszej Ewangelii. Jezus dokonuje cudu, rozmnaża chleb i rozmnaża, rozmnaża chleby i rozmnaża ryby. I dzięki temu ponad pięć tysięcy mężczyzn zostaje nakarmionych, nie licząc kobiety i nie licząc dzieci. I żeby było tego mało, to yy, zostaje jeszcze dwanaście pełnych koszy ułomków z chleba. Cudowne rozmnożenie chleba w dzisiejszej Ewangelii jest symbolem Eucharystii, w której Chrystus daje swoje ciało na pokarm, a swoją krew daje jako napój. Chrystus przychodzi do nas podczas Eucharystii pod postaciami chleba i wina, ciała i krwi pańskiej. Uobecnia się podczas mszy świętej i staje się realnym Bogiem, pokrzepia naszą duszę i ciało. Przychodzi do nas podczas każdej celebracji Eucharystii. Cuda dzieją się pośród nas. Problem tkwi nie w tym, czy Bóg działa, ale w tym, czy my naprawdę w to wierzymy. Na świecie udokumentowano ponad sto trzydzieści cudów eucharystycznych, sytuacji, w których Bóg w niezwykły sposób potwierdził swoją realną obecność w Eucharystii. Ponad sto trzydzieści cudów eucharystycznych udokumentowanych. Wydarzenia, które między innymi ksiądz na przykład odprawiając sobie mszę świętą w czasie Eucharystii, my wiemy, że to jest prawdziwy Bóg, ale dalej wygląda ten chleb jak chleb, a wino jak wino i dalej smakuje ten chleb jak chleb, a wino jak wino. Ale w czasie tych niektórych cudów eucharystycznych, w czasie mszy świętej, ten kapłan i lud zobaczyli prawdziwe ciało. Jest to mięsień sercowy człowieka w agonii i prawdziwa krew, która wygląda jak krew.
Jednym z takich cudów jest wydarzenie z, z Maceraty we Włoszech. Rankiem piętnastego kwietnia tysiąc trzysta pięćdziesiątego szóstego roku pewien kapłan odprawiał mszę świętą i podczas konsekracji dopuścił się chwili zwątpienia w realną obecność Chrystusa w Eucharystii. Gdy łamał hostię, nagle popłynęła z niej krew. Ręce mu zadrżały, a krople krwi spadły na korporał pod kielichem. Po zakończeniu mszy świętej kapłan pośpieszył do biskupa, który nakazał splamiony korporał poddać kanonicznemu badaniu w katedrze. Cud ten został porównany również do słynnego cudu z tysiąc dwieście sześćdziesiątego trzeciego roku, który dał początek świętu Bożego Ciała. Może myślisz sobie teraz, gdybym ja ujrzał taki cud, to bardziej bym uwierzył. Gdybym ja widział taki cud, to pewnie ja bym tu był nie tylko w niedzielę każdym, ale i pewnie w tygodniu bym tu był. Może tak, może nie. Wiele cudów dzieje się codziennie, a jednak iluż oni prowadzą, jednak nie wszystkie oni prowadzą do ołtarza Pana. Ileż osób widziało ten cud eucharystyczny, bo przecież te przemienione postacie, to ciało pańskie, które chociażby dokonało się tam w trzynastym wieku, kilkaset lat temu, to nie jest tylko jakieś wydarzenie, które dokonało się kilkaset lat temu, no i teraz nie wiadomo, czy tak było, czy nie. Do dzisiaj można zobaczyć to ciało pańskie i tą krew pańską. Kilkaset lat upłynęło. Nauka nie wie, w jaki sposób to się stało, że to się zachowało. Tkanka miękka, serce. Wiemy, że to się szybko psuje, a krew jeszcze szybciej. A to do dzisiaj jest, po kilkuset latach. I ileż to osób widziało, ile osób na to patrzy, robi zdjęcia, fotki, wspomina. Czy to ma wpływ na ludzi, na ich wiarę? Na niektórych ma, a na niektórych pewnie nie. Dzisiejsza uroczystość ukazuje nam Boga, który wychodzi do nas, przekracza wszelkie granice i chce czynić cuda nie tylko podczas mszy świętej, ale również w naszym życiu. Dzisiaj uczestniczymy w uroczystych procesjach, czcimy Najświętszy Sakrament, śpiewamy piękne pieśni eucharystyczne. Oddajemy Jezusowi cześć w naszych miastach i wsiach. Wychodzimy na ulice pięknie udekorowane, niosąc Najświętszy Sakrament, ciało Chrystusa, żywego Boga. Realny Bóg wychodzi do nas, przemierza nasze ulice, drogi i ścieżki. Chce wejść między swój umiłowany lud. Przychodzi do każdego człowieka, chorego i zdrowego, starego i młodego, zakochanego i tego, któremu rozpadło się małżeństwo. Jezus przychodzi do nas, do ciebie i do mnie.
On nie tylko chce być blisko Ciebie, On chce zamieszkać w Twoim sercu, w moim sercu. Chce być naszym codziennym, a przynajmniej coniedzielnym pokarmem. Chce być w nas i chce być dla nas. Pragnie, byśmy Go przyjmowali, byśmy kształtowali życie według Jego nauki, czcili Go w sercu naszymi uczynkami. Zewnętrzne procesje i nabożeństwa mogą i powinny być tylko wyrazem naszej wewnętrznej wiary i bliskości z Bogiem, który daje się nam jako pokarm. Inaczej te procesje, ta dzisiejsza procesja będzie tylko pustym tradycjonalizmem, rutyną, nic nieznaczącą ceremonią, spacerkiem po parafii. A to przecież nie o to chodzi. Jezus Chrystus, Syn Boży, chce być naszym pokarmem i towarzyszem życia, naszym nauczycielem, wzorem, punktem odniesienia. Chce być Bogiem żywym i obecnym w naszym codziennym życiu, a nie bożkiem czy idolem. Bóg codziennie dokonuje cudu rozmnożenia chleba podczas Eucharystii. Trudno człowiekowi zrozumieć Eucharystię, bo jest ona tajemnicą. Ale ważne jest, by człowiek był jej bliski, bo ona, Eucharystia, przemienia nasze życie, nasze serce. Nawet jeśli nie uczestniczysz codziennie we mszy świętej, to staraj się pamiętać o niedzielnym spotkaniu z Chrystusem. Dołóż starań, by było ono pełne, to znaczy, by nie zabrakło Komunii Świętej, bo ona jest naszą siłą. Jakże boli mnie to, jako duszpasterza, że tak wielu parafian, wielu członków naszej parafii, naszych bliskich nie odkryło wartości coniedzielnej Eucharystii albo ją zaniedbało. Że ponad coniedzielną mszę świętą wielu przedkłada swoje osobiste plany, spychając Eucharystię na margines. Różne argumenty wysuwają, byleby usprawiedliwić swoją nieobecność na spotkaniu z żywym Bogiem na mszy świętej. Boże Ciało to uroczystość dla uczczenia Eucharystii. Tak jak Wielki Czwartek, chodzi tu o wyznanie, że Jezus pod postacią chleba i wina jest pośród nas. To słyszeliśmy w czytaniu z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Jezus ustanowił chleb i wino jako pamiątkę siebie dla nas. On sam jest obecny w tych skromnych znakach, a kiedy tę Jego pamiątkę celebrujemy, głosimy Jego śmierć i zmartwychwstanie.
Tu jednak Boże Ciało prowadzi nas poza Wielki Czwartek. To uroczystość wielkiej tajemnicy wiary. Uroczystość obecności Jezusa, który nie pozostaje już tylko w małym kręgu swoich najbliższych. Wychodzimy z Nim na ulicę. Chleb życia, centrum naszej wiary, nie jest czymś należącym tylko do domu Bożego, co pozostawilibyśmy poza sobą, przekraczając próg Kościoła i wychodząc na zewnątrz. Przecież Chrystus umarł i zmartwychwstał dla wszystkich. Jego ciało i krew pozostawione pod postaciami chleba i wina dotyczą wszystkich ludzi. Dlatego właśnie wychodzimy dzisiaj z tym Chrystusem, z żywym Bogiem na ulicę. Błogosławieństwo Boże nie jest czymś, co byłoby ważne tylko w Kościele. Dlatego idziemy z Chrystusem przez nasze miasta i wioski, przez naszą parafię, które Jezus Chrystus błogosławi wraz z ich mieszkańcami, mieszkaniami, miejscami pracy. Błogosławi też tym, których tu nie spotkamy w Kościele, albo rzadko spotykamy. Żaden obszar ludzkiego życia nie jest z tego błogosławieństwa wyłączony. Wiara nie może się zatrzymać w drzwiach kościelnych i nie może się też zatrzymać na progach domów. Wiara, czy szerzej chrześcijaństwo, to nie coś, co jak niedzielne ubranie przywdziewamy tylko na krótki czas, a potem zdejmujemy. Nie. Ona powinna przenikać całe nasze życie i nadawać mu określony kształt. Nasze życie rodzinne, naszą pracę, nasz czas wolny. Kiedy wraz z Chrystusem w postaci, w postaci eucharystycznego chleba idziemy przez ulicę, to wyznajemy właśnie to. Całe nasze życie, wszystkie miejsca, gdzie się ono toczy, powinny być nim naznaczone. Boże Ciało, czyli Jezus pod postacią konsekrowanego chleba i wina. Boże Ciało, czyli żywy Bóg, który został z nami w Komunii Świętej, aby być dla nas pokarmem na życie wieczne. Bóg szczególnie w niedzielnej mszy świętej chce się spotkać z Tobą i chce zamieszkać w Twoim sercu. Chce być w Tobie, chce Cię uświęcać. Uświadom to sobie i powiedz o tym tym, którzy żyją obok Ciebie, a odeszli od Chrystusa, żywego Boga, utajonego w konsekrowanym chlebie i winie. To jest prawdziwe Boże Ciało dla naszego zbawienia. Amen.